Cześć, z tej strony Kacper. Dziś zapraszam Was na recenzję elektronicznego młynka FinaMill. Zacznijmy od zawartości opakowania oraz obudowy. To, co znajdziemy w opakowaniu, delikatnie będzie się różniło w zależności od tego, jaki zestaw się kupi. W moim przypadku do dyspozycji miałem 3 pojemniki na różne rozdrabniane produkty, do tego mam przewód zasilający, trochę papierologii, a także podstawkę na przyprawy. Ta podstawka jest wykonana w fenomenalny sposób. Nie dosyć, że w jednym miejscu możemy przechowywać jednocześnie wszystkie 3 pojemniki, ale także całość ma fajne wyprofilowania zarówno na te 3 pojemniki, jak i na 3 kolejne. Okazuje się bowiem, że te tacki możemy układać piętrowo, co pozwoli na przechowywanie w jednym miejscu ogromnych ilości przypraw. Obudowa urządzenia też może się różnić. Przede wszystkim do dyspozycji mamy kilka świetnych kolorów, które bez problemu wpasują się w nasze kuchnie. Dodatkowo mamy dwa sposoby zasilania urządzenia. W moim przypadku jest to zasilanie za pomocą wbudowanego akumulatora ładowanego w górnej części za pomocą przewodu micro USB. Jest jeszcze jednak dostępna wersja z zasilaniem bateryjnym. W niej umieszczamy 3 baterie AA pod pokrywą urządzenia. Według deklaracji producenta ten wariant ma nieco dłużej działać po jednej wymianie baterii i orientacyjnie młynek może nam służyć nawet przez 5 miesięcy. W przypadku wersji z ładowaniem ten czas jest delikatnie krótszy, ale dalej wynosi mniej więcej 4 miesiące. Na samej górze mamy klawisz zasilający, który uruchamia pracę młynka. Dodatkowo mamy tutaj 3 światełka, które informują nas o tym, jak bardzo naładowany jest akumulator lub baterie. Im mniej światełek, to oczywiście mniej naładowana bateria. Gdy z kolei świecą się wszystkie lampki, to urządzenie jest w pełni naładowane. No i w dolnej części mamy silnik, a także miejsce na umieszczenie pojemników z przyprawami. Ciekawostką jest jeszcze to, że od spodu mamy diodę, która podświetla się podczas korzystania z młynka, więc będziemy dokładnie widzieli, jak dużo przypraw zostało zmielonych. Całość według mnie prezentuje się fajnie, ma minimalistyczną konstrukcję, nie jest to jakiś agresywnie wyglądający młynek z wydziwianą konstrukcją, tylko całość jest schludna i bardzo elegancka. A jak w ogóle korzystać z tego młynka? Żeby umieścić w młynku dowolny pojemnik, tak naprawdę wystarczy tylko nałożyć urządzenie na pojemnik i delikatnie docisnąć. Poczujemy i usłyszymy delikatne kliknięcie, które oznacza, że urządzenie jest gotowe do użytku. Wtedy wystarczy podnieść urządzenie, przytrzymać je nad potrawą, którą chcemy przyprawić, a następnie wcisnąć klawisz od góry. Trzymamy tyle czasu, żeby uzyskać optymalną ilość przypraw, następnie puszczamy przycisk i automatycznie urządzenie się wyłącza. A jeżeli będziemy chcieli zmienić pojemnik, wystarczy położyć urządzenie, znowu delikatnie docisnąć, wtedy zaczep odblokuje pojemnik. Następnie przełożymy urządzenie na inny pojemnik, tak samo delikatnie dociśniemy i możemy tak robić w nieskończoność.
No dobrze, ale jakie w ogóle produkty możemy rozdrabniać tym sprzętem? A to tak naprawdę zależy od tego, jaki pojemnik zastosujemy. Standardowym pojemnikiem dodawanym w nawet tej podstawowej wersji jest FinaPot Pro Plus. Jest on oznaczony obramówką przy podstawie w kolorze szarym i sprawdza się do przypraw takich jak na przykład sól morska czy himalajska, pieprz ziarnisty w dowolnym kolorze, ale oprócz tego mogą być to też na przykład ziarna kakaowca, ziarna kminku, nasiona kopru, imbir suszony, mogą być to także nasiona słonecznika, czy na przykład prażony czosnek lub cebula. W zestawie miałem także drugi pojemnik FinaPot Max, który ma z kolei obramówkę w kolorze czarnym. Ten pojemnik może sprawdzić się do nieco większych produktów, takich jak na przykład ziela angielskie, suszone chili, może być to także czarnuszka, skórka cytryny czy pomarańczy. Poza tym mogą być to nawet ziarna kawy, czy praktycznie dowolne suszone zioła. Sprawdzi się więc to nie tylko do rozdrabniania produktów, które umieścimy w pojemniku, ale także do ich rozcierania, żeby wydobyć więcej aromatu. Szczególnie, że od spodu w każdym pojemniku mamy regulację, za pomocą której możemy dostosować, jak drobno będą mielone produkty. W przypadku soli czy pieprzu pewnie będziemy ustawiali młynek tak, żeby rozdrobniona przyprawa była jak najbardziej drobna, jednak w przypadku chociażby suszonych ziół możemy trochę poluzować regulację, żeby przede wszystkim wydobyć aromat, a niekoniecznie rozdrabniać zioła. Bez względu na to, który pojemnik wybierzemy, montowanie jest dokładnie takie samo, urządzenie też tak samo uruchamiamy, więc tutaj nic się nie zmienia. Podczas moich testów z dwa razy miałem sytuację, że młynek delikatnie się przyblokował. Miało to miejsce w przypadku soli, która jakoś weszła w mechanizmy przy zbyt mocno dokręconej regulacji mielenia. W takim przypadku najlepiej obrócić sobie młynek do góry nogami i na chwilę uruchomić silnik. Wtedy wszystkie zablokowane produkty powinny się spokojnie odblokować, a my dalej możemy korzystać z młynka. No to podsumujmy. Co warto wiedzieć o FinaMill? Młynek FinaMill bardzo przypadł mi do gustu. Przede wszystkim ze względu na to, że mamy jedno urządzenie, które może rozdrobnić tak naprawdę nieograniczoną liczbę produktów. Mamy więc jedną większą obudowę, w której mamy silnik i zasilanie, a pojemniki z przyprawami są mniejsze, przez co nie będą zabierały tak dużo miejsca jak kilka osobnych młynków. Urządzenie świetnie sprawdza się w codziennym użytkowaniu i po prostu robi to, co robić powinno. Czyli świetnie rozdrabnia przyprawy, do tego może delikatnie rozcierać zioła, zmielimy także nawet takie mniej standardowe rzeczy, jak na przykład ziarna kakaowca czy ziarna kawy. Bardzo pomysłowa nawet jest ta dedykowana tacka. Nie dość, że mamy miejsce na trzy pojemniki, to jeszcze dzięki wyprofilowaniu od spodu możemy kilka tacek umieszczać na sobie, przez co taki zestaw stanie się jeszcze bardziej kompaktowy. Ogólnie więc jestem bardzo na tak, spodobał mi się ten sprzęt, więc jak najbardziej mogę go polecić. A co Wy sądzicie o takim młynku? Czy u Was FinaMill by się sprawdził? Dajcie znać w komentarzach. Zajrzyjcie także do opisu, gdzie znajdziecie specjalny link z ofertą promocyjną, w której dorwiecie ten sprzęt taniej lub z dodatkowymi gratisami.
A tymczasem dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!